Uff, dobra, poszłem się napić kawy i to wszystko. O, sąsiad już jedzie. Kurde, on już szybko. Sąsiad, czekaj! Ja... Tu jest przewracarka? Gdzie te przewracarki?
Dobry, dobry.
Chodź mi podpnij.
Jak się spało?
Chodź, chodź mi podpnij.
Jak się spało?
No, to ja nie spałem, ja się napiłem i tyle. Już poszłem dalej do roboty.
Ja wstałem... Czekaj, która jest godzina? No, gdzieś po szósty. Grzałem Władka. Zetora ci miałem grzać, ale coś nie chciał zapolić.
No, już. O.
O, dobra.
Dobra, dobra, to bierz Władzetera, ja będę Władimirca. Dobra.
Jak chcesz.
Dobra. O. Chodź mi podpnij.
Czekaj, jeszcze muszę tym zetorkiem z garażu wyjechać.
Dobra, wziąłem bolec, dobra. Dobra, on to jest z, z, z...
Tylko tą belkę wyciąg. Be belkę wyciąg.
Dobra. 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 Jezu.
Gdzie położyłeś belkę?
Co jest? No nie mogę wyjechać. Tutaj obok.
Co tam?
Tutaj obok. Posuń się.
O, jest, dobra.
Dobra, jadę. A, ty już pierwszy.
To jedź. A to pamiętasz drogę?
No.
A to dobrze. A jak tam ci się wczoraj kosiło Władkiem w ogóle?
Paski wszystko już.
Bo się zapomniałem zapytać.
No jakoś. A ej, a czemu sąsiad ty, ty, Władimir był taki nagrzony?
Ale w sensie, no, każdy traktor się grzeje, nie?
No wiem, ale twój strasznie był na... A, bo twój chyba ten y, Władimir nie ma chodnicy.
On jest grzany przez wodę, ale możliwe, że mu, mu, mogłem nie nalać wody, a teraz właśnie rano mu nalałem.
Cio, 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 cio. Dobra, dobra, no to lecimy. Ło! Czekaj.
Ale sypnęło.
Czekaj, jedź za mną, obok. Tak, nie opłaca się.
No to obok jadę.
Dobra, my ludzie, y, tu będziemy, ja będę sobie słuchał muzyki, nie.
We got that Coca-Cola bottle, shake, shake, shake. We got that sugar, do you wanna taste, taste, taste? We take it all around the globe, baby, everywhere we go. Make it hot with my maraca, shake, shake, shake. Like, oh, you know you want it. Andale, you know we got it. That's why we say, soy Latina, baby, soy Latina, baby. Okay, let's party, say ole. Soy Latina y Noche, we own it, baby. Okay, let's party, say ole.
Jeszcze tam trzeba zrobić tak. Dobra. To jedziemy. Dobra.
Ale czekaj, czekaj sąsiad, poczekaj tam na wjeździe, bo ja coś muszę sprawdzić z trawą, dobra?
Dobra.
Poczekaj.
Co?
Czekaj.
Szybko, bo czas nam żera.
Eee, ale ładna trawa.
No.
Do, dobrze wyszło.
Taka, taka sucha, co nie? Bo jeden dzień się szybko no, zrobiła.
Przeschnie. Zdążę jeszcze przeschnąć.
Hmm. No to, to jest zapieprza, dobra.
I drugi dzień prac przy sianokosach.
No i dzisiaj ostatni. Znaczy, no, no trzeci dzień, bo będzie jeszcze.
Prze- przedostatni. A nie, nie przedostatni.
Jak? To jest, to jest ostatni.
Przepraszam. Drugi. Nie, bo jeszcze będzie wałowanie, prasowanie i zbieranie.
No, no tak, rzeczywiście. Czekaj, jedno dałem tu, jedno tam dam tu. Suwa, suwa.
A ja, a ja miałem tu dać. A dobra. Ty, a gdzieś dał tego motyla? Gdzie mają potem kury w nocy wejść?
Spokojnie, wejdą, przejdą tam. No, mają miejsce, przejdą, przejdą.
Tylko zostaw tam wiaderko zboża dla kur, nie? Się tam przyda.
Dobra.
Żeby jajka znosiły.
Dobra, to tu będziesz, dobra.
No, weź tam odczep, odczep mi to.
No, to dawaj.
Czekaj.
Dawaj. Ale kurde, nagrzane to jest, ała, ja sparzył, dobra. To na razie, ludzie.
Dobra, aż, aż,